Dzień dobry, dziewczyny.
Ja idę jeszcze.
Jak się spało na kempingu? W komforcie?
Inaczej niż zwykle.
Bez szumu tirów. Właśnie.
Mi się tam podobało.
O, tak wygląda nasz kemping. Matylda, robisz tego samolota? My sobie w ogóle wracamy z recepcji, gdzie zostawiliśmy w zamrażarce wkłady do naszej lodówki. Jeden wyciągam, dwa jeszcze się mrożą. O, pomyliłaś stanowiska. Zobaczcie, jak można mieć fajnie. Cień, odgrodzone krzaczorami siedlisko. Oczywiście prąd, jak się ma przedłużacz.
A mogę kole?
O, taki. Kole. Mati, kola wieczorem, ewentualnie. Żona Barbara, proszę bardzo. Dzień dobry. Jajecznica, jak co dzień.
Maćka, podaj papier.
Nie wiem, czy dzisiaj będzie tak smakowała, bez szumu i bez gapiów.
Całą rolkę papieru mi daj. Dzięki.
Super krzesełka. Mają miejsca specjalnie przewidziane pod koty. Chociaż niektórzy kładą tutaj piwo i też jest ok. Kubek z Olesna robi się coraz bardziej cenny, nie?
No.
A tutaj jeszcze ciasteczka z Toskanii, wiezione z Polski. Artur, pozdrawiamy. Aha, tam jest jeszcze coś. Też z Polski przywiezione. Idziemy na plażę. Umyjemy się, spakujemy i wio dalej.
Mamo, mogę już sobie wziąć te buty?
Siema!
Czekaj, Matyla, weź to. Ja się trzymam, daj rękę z tej strony.
Super! No dobra, dziewczyny. Zbieramy się i ruszamy do Hiszpanii.
Mam zakładać te buty?
Nie, no jak chcesz. Zaraz się idziemy wymyć.
Chodź do łazienki.
Dobrze, a ja jeszcze tylko chciałem dograć, że tutaj widać potęgę tego naszego miejsca i warto o tym pamiętać, nie? Żeby miejsce na kempingu miało cień.
Tak.
Gdyby tego cienia nie było, to byśmy się tutaj usmażyli.
Ale miejsce w ogóle się trafiło fajne, nie tylko ze względu na cień.
A miejsce też się trafiło super, no.
I w ogóle kemping jest petarda, bo z miliona tych, których czytałam, nawet nie to chciałam powiedzieć, tylko jest mega blisko morza.
Bo jest czysty. A tak, a długo się musieliśmy... Znaczy ty musiałeś, ale to o tym, jak wsiądziemy do samochodu, bo parę przemyśleń, nie? Byśmy nagrali na temat takiego sposobu podróżowania.
Tak.
Dobra, kończymy na razie. Dzień dobry, witamy Państwa w trzeciej części naszego filmu z naszych wakacji wspaniałych.
<laughs> Dobrze zorganizowanych.
Dzisiaj mamy 9 chyba, tak? Lipca?
10, wydaje mi się.
10 lipca. Jest środa, jesteśmy 10 km od Saint Tropez.
Wciąż.
Do końca jeszcze nie jesteśmy zdecydowani, czy wjedziemy do Saint Tropez, bo dzisiaj albo pojedziemy do Hiszpanii jednym ciągiem 550 km, albo zobaczymy Saint Tropez i wrócimy się, powiedzmy, nie wiem, do San Remo albo gdzieś tam. Ale zanim się wrócimy, albo zanim pojedziemy do Hiszpanii, to chcielibyśmy się podzielić z Wami naszymi przemyśleniami, bo wyprawa, którą obecnie ciągniemy dalej, nie wyszła tak różowo, jak się spodziewaliśmy, że wyjdzie.
Do Włoch w każdym razie.
To tylko dlatego, że jest cudnie, tak, ale gdybyśmy ustawili sobie wcześniej kempingi, gdybyśmy je obejrzeli, gdybyśmy nie musieli szukać, zbierać się, dwa razy zbieraliśmy się bardzo mocno na tym wyjeździe, tak, to byłoby dużo łatwiej, tak?
No nie jest źle, bo to zabrzmiało jakby... Pokłóciliśmy się po prostu.
I moglibyśmy też podzielić trasę na etapy. A uznaliśmy, że spanie w kempingu, na którym nie ma dostępu do wody,
Wody z morza oczywiście, nie.
to nie chce nam się go nawet szukać i spaliśmy dwie noce na stacjach benzynowych z dostępem do wody w łazience, ze wspólnym prysznicem i tak dalej. Daliśmy radę. No problem. Dlatego wczorajsza noc, pierwsza na kempingu, była luksusem tak naprawdę. Były czyste łazienki, mieliśmy swój sektor wydzielony. Dzisiaj się okazało, że super trafiliśmy, byliśmy cień tak w ogóle. Więc bomba bardzo blisko do wody, ze 100 metrów można powiedzieć, tak? Tylko taka miejscowość trochę, takie przejazdowo, jak ja to nazwałem.
Ale mówisz do wody, masz na myśli morze oczywiście, nie łazienki, tylko po prostu dojście do morza.
Tak, no. Tak jest. A łazienki były bardzo czyste, wszystko było świetnie zorganizowane. Mieliśmy też powiedzieć o tym, że o tej wyprawie napisaliśmy na Facebooku, że to będzie budżetowa wyprawa. My od razu wiedzieliśmy i myślę, że większość z Was też wiedziała, że to się gówno ma do oszczędzania, tak?
Nisko budżetowo. Nie uda.
Że to się nie uda i że dużo taniej jest oczywiście polecieć sobie samolotem, wynająć samochód i mieć wszystko gdzieś. Nie szukać kempingów, nie gubić tras, nie płacić za autostrady, nie płacić za bardzo drogą benzynę we Włoszech na przykład. A autostrady, przecież autostrady to my płaciliśmy tu 15, tu 30 parę euro, tak, tu 20, setki złotych.
20 to taka norma. Bardzo dużo kosztują te autostrady we Włoszech. O ile Austria i Czechy są ok, tak we Włoszech jest bardzo drogo.
Więc nie dajcie się zmylić, jeśli jest to w ogóle możliwe, że taka wyprawa samochodem, 3 osoby, jedzenie konserw, fasolki po bretońsku, kiełbasy od dziadka, pasztetu od babci, Piernika od drugiej babci na parkingu, że to jest tańsze. Nie, nie jest tańsze.
Znaczy moglibyśmy spokojnie wsiąść w samolot i jeść do oporu w knajpach gdzieś tam, nie wiem, w Grecji, w Tunezji, w Turcji, czy nawet w Europie.
Na pewno. Tak. Tylko wtedy bylibyśmy w jednym mieście, nie zobaczylibyśmy tylu krajów i w ogóle. Poczekaj, bo ja się tutaj chyba gubię.
Tutaj zjeżdżasz, chyba.
Dobra.
Nie. Pudło, wróciliśmy. Nie, dobrze jedziemy. O właśnie, tak to wygląda.
Tak?
Tak.
Jedziemy dobrze?
Dobrze.
No to pięknie. Mamy 8 km do Saint Tropez. Rozłączamy się, tak? Zaraz będziemy myśleć, czy wjeżdżamy, czy nie. No właśnie to jest taka wyprawa.
Tak.
Bo jeszcze przypomniało mi się, a propos kosztów takiej wyprawy, dużo wyższych niż normalne wycieczki samolotem. Jeszcze trzeba doliczyć parkingi, za które zapłaciliśmy już normalnie setki polskich złotych.
Masz na myśli parkingi gdzieś w miastach, które chcesz odwiedzić, tak?
Tak. Przecież
Gdzieś ten samochód trzeba zaparkować.
w Wenecji kilkadziesiąt złotych za parę godzin.
Zresztą
Wczoraj w Monte Carlo.
jeszcze jedna ważna rzecz a propos parkingów. Te parkingi są przewidziane raczej na bardzo małe auta.
A, tak, no naszym, prawie 5-4 metra. No była sytuacja, że musiałem po krawężniku po prostu pojechać, bo się nie dało inaczej.
W tych miastach typu Monte Carlo, Wenecja, znaczy Wenecja to w ogóle, ale no na przykład Monte Carlo ulice są tak wąskie, miejsca parkingowe są tak wąskie, że
Ale nawet wyrysowane, te miejsca wyrysowane na chodniku, one widać, że one są na malutkie autko.
tak.
I tak naprawdę, jak się spojrzy tutaj na ulicę, widać, przeważnie to są malutkie autka.
W Nicei było dokładnie to samo.
W porywach kompakty. Ale tak naprawdę najwięcej to smartów i innych takich bzyków, tak.
Fiaty 500 i Smarty, tak.
A w ogóle Fiaty Panda, szczególnie w San Remo. To Fiat Panda po prostu na każdym parkingu, na każdej prostej, wszędzie były Fiaty Panda, stare. Świetnie to wygląda i dodaje klimatu. Dobra, kończymy, nie?
Co nie zmienia faktu, że trzeba na parkingi wydać kupę kasy i najlepiej jechać małym autem.
No.
Ale znowu w małym aucie raczej słabo się śpi.
No właśnie. No i tak.
No to narka.
Pokaż tam do tyłu jeszcze, jak to wygląda, bo tam dzisiaj osioł jest jeszcze na stanowisku.
No i burdello piękne.
No. Tak.
Co nie, Mati?
Nie, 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 nie.
No to i tak cię umyję.
Odejdź! Wjechaliśmy właśnie do Saint Tropez. Szukamy parkingu. Jest ciasno.
Dobrze nam idzie.
Dobrze nam idzie, fajne łódeczki.
Dobrze.
Jedź, jedź. I znaleźliśmy. Zobaczcie, jakie miejsce. Uwierzycie?
Czekało na nas.
Zobaczcie, jakie miejsce się trafiło. Dzień dobry.
Tak.
Aż miło będzie zjeść tutaj obiadek, nie?
No, ale ja chciałam...
Jaki masz serek, Mati? Łaciaty? A ja mam taki z piątnicy, o, ze szczypiorkiem. Matka się maluje, a my możemy spokojnie zjeść. Nawet kawałek cienia mamy.
Ale tak w ogóle chciałam wam powiedzieć, że ja nie jem tego serka, tylko ja jem włosy.
Czemu? No to może zaraz trzeba je jakoś związać. Dobra, Gawrońska, szeregowa. Jeść serek. Już i patrzeć tutaj na wodę. Dobra konserwa. Gulasz angielski miażdży, nie? Tak, tak. Gulasz angielski. A? I to nie jakieś gówno, tylko to jest 90% mięsa i za 6,80. Ok? Można kupić za tą kasę dwie inne, no ale halo. Zdrowie ma się jedno.
I naprawdę masz tu zjeść.
O, taka. Nie za duża, nie za mała. Barbara właśnie dzwoni do Orange'a, bo brakło nam internetu i musimy dokupić pakiet.
Mogłem tu pływać.
Hej Barbara, i co z tym internetem?
Nie masz.
Nie mam. No.
Mamo, nie wiem, czy
Próbujemy tam w dół? No teraz, jeszcze raz.
Pozdrawiamy Saint Tropez.
Saint Tropez. Pozdrawiamy. Próbujemy tam w dół?
No teraz jeszcze raz.
Pozdrawiamy Saint Tropez.
Saint Tropez. Pozdrawiamy.
Może trzeba
Coś takiego w lodówce ma.
Ja mam dobry pomysł.
Jaki? No nie, może nie.
Może ja jemu kupię jutro i przyślę pocztą. Bardzo zimna, uważaj. Ej, popatrz, widzę samą śmietanę.
Uważaj, żebyś sobie gardła nie zaziębiła. To tak z pozdrowieniami dla babci Ani.
Mhm. Powinna być ciepła, podgrzana tam.
No i jak? Dobra?
No. Zobacz.
No dobra, my tu gadu gadu, a trzeba by decyzję podjąć. Matyśka, jedziemy do Włoch, będzie bliżej i szybciej się wykąpiemy. Czy do Hiszpanii? I dopiero jutro się wykąpiemy w morzu. Do Hiszpanii? Bo my tu już wstępnie pomyśleliśmy, że może jednak się cofnąć do Włoch i tam posiedzieć ze 3 dni. Dobra, nagramy to jeszcze raz. Tylko musimy... <laughs> Tak. Wreszcie odnaleźliśmy po wskazówkach Barbary. Proszę bardzo. Posterunek. Wiecie z jakiego filmu. I wiecie kto w nim grał, po czym stąpał i tak dalej. No teraz już możesz.
Właśnie zdecydowaliśmy, że olewamy Hiszpanię i jedziemy do Włoch z powrotem.
Tak.
Dokładnie do San Remo. I może tam trochę odpoczniemy wreszcie, nie?
Wreszcie. <laughs> Od samochodu na pewno.
No.
No dobra, to lecimy. Nie wiem, jakaś ciężarówka.
Czarny kwadratek.
Zobaczcie, dzisiaj szef kuchni poleca z kuchni staropolskiej fasolkę po bretońsku z kiełbasą. Pichcenie w toku.
No ty zagardzisz twoją fasolką.
Matylda gardzi, woli bułę. No dobra, zobaczymy. No, Matylda pogardziła fasolką po bretońsku i je co? Co jesz?
Bułę.
Z czym? Z kolą, no. Dobra, są wakacje, to można.
Przed chwilą wjechaliśmy do Włoch i nawet zanim usłyszeliśmy włoskie radio, to oboje się w sumie poczuliśmy lepiej, nie?
Tak, ja zdecydowanie.
Ja tak samo.
Gardzę Francją.
No ja też ich.
Czekaj, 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 teraz to tu stań.
Hej, tatuś, nagrywam ciebie!
Super.
I teraz Toyotką! I Toyotka jedzie.
No tak, żeby coś było widać na niebo, tak co się dzieje.
Hej, tatuś! Hej, tatusiek, jak się jedzie?
Zarąbiście.
Adela, chodź do mnie.
Nie wiem, w którą stronę.
No to jak się jedzie, powiedz.
Dobrze. Bardzo dobrze.
Wszystko jedno dla mnie.
Nie wiem, w którą stronę zaparkować.
Kogo?
Tam mamy takie wejście jakby główne, nie?
Tam?
No. To, a, tutaj sobie otworzymy szybę.
Możemy też w poprzek zaparkować.
A szybę?
No.
Otworzymy szyby.
Nie wiem.
Jeszcze będę chciał zaparkować.
I się zaraz zgaszę.
No to proszę Państwa,
Takie miejsce się trafiło. Dzięki Barbarze.
tak dzisiaj śpimy.
Jak ludzie. Jak ludzie. Dzięki, Barbara.
Znajdź mi taki hotel, znajdź.
Znajdź mi taką żonę.
O, to też.
Mamo, kiedy?
Już można.
Już można. No to nalewam. To będzie końcówka filmu numer 3, części trzeciej. Jutro będzie reszta. Nagramy cały ten obiekt w ogóle i wam opiszemy, jak wybierać kempingi, na co zwracać uwagę i tak dalej.
No.
Bo już jesteśmy ekspertami.
Żeby się nie wkurzyć.
To już jest nasz drugi kemping. Wasze zdrowie. Do zobaczenia w części czwartej.
Bye.